Jeżeli którzyś wyruszają gdzieś za granicę, kraina do inna kraina, jak w Roma Italiano mi się zdarzyło i za tym przykładem w Irlandii, bo to przed Irlandią jeszcze to było, pierwsza podróż w Watykanie odbyta, obecność w Watykanie, in Roma spędzone na PKS zakupiony biletem, chodząc po mieście, czekając na poranny autobus, spędzona noc na mieście, na ulicy, przebiegając się, rozgrzewając się, rozciągając mięśnie, spacerując, chodząc, chcąc przejechać też surfingowo, skorzystać z tego, z autobusu przejażdżka, bo bardzo szybko jeździły w nocy autobusy, bardzo ciekawie, ludzie, duchowieństwo, dusze obecne w mieście Roma, aura taka miłości, dziewczyny w ogóle też bardzo fajne, otwarte na to, żeby właśnie zaprosić kogoś takiego do siebie, do swojej rodziny, do śluba, że właśnie do tego, do kuchnia, do domu i że do założenia rodzina. Bardzo fajnie, bardzo sympatycznie, ale że byłem nakierowany wtedy na Irlandię i miałem już bilet, no to wahałem się, a spędzona noc dała mi też do nauki to wniosek. Choć kurczę, jeden raz moment to dzięki sód z kalcjum to mnie ratowało myślenie jarzeniowe, wtedy jeszcze nie wiedziałem za bardzo co zażywać, za dużo. To jeszcze wtedy nie wiedząc jeszcze za bardzo co jak użyć, zażyć w postaci takiej naturalnej, to wtedy jeszcze, to było to 2 lata temu gdzieś mniej więcej, to stosując sód z kalcjum w tabletkach, w proszku, jarzenie umysłowe podtrzymywane bardzo dobre, że właśnie ochrona przed pętaniem wyczuwane wtedy, próby pętania, to mnie ochroniło, właśnie ta wiedza, informacja, bo sprawdzała się bardzo fajnie w potencjalności, sportach i w ogóle. I w Italiano jednak też mi się zdarzyło, no w nocy jak już byłem taki osłabiony, jak byt, który aż chciał zaistnieć w umyśleniu, w umyśle i słyszało się nawet aż teraz przejmę cię, nie? I wtedy no, odpowiedź taka psychiczna, swoja obrona, bo człowiek zmęczony był w nocy i tak kucałem, żeby tak chwilę nawet przenocować, te 10 minut czy 15, że się nie dam, że nie, że nie. I to była swego rodzaju inicjacja, tylko po co takie inicjacje ludziom to niepotrzebne. Nie wiem, co to tam w tym było i w ogóle, no ale no wystarczy się namodlić, wiadomo. I się zabezpieczyć też, nie tylko namodlić, ale zabezpieczyć pożywieniem, bo modlić się można wysilać jak Real Commandos bez dożywienia, na przykład Jezus Chrystus z Nazaretu, tak, na pustyni, sprawdzając swoją pułapowość, wytrzymałość, swoja psychiczna siła, ale jak real survivalowiec, Moses and the others like Bear Grylls and many, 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 many in many, many, many all countries mają sposoby i swoja wytrwałość, siłość, łowcy, zdobywcy, wojownika, wojowniczość, wytrwałość. To teraz nabywać możecie w warzywnym sklepie owoce, warzywa, doposilić się fajnie, wzmocnić, a w Italiano, to właśnie chciałem dopomnieć, jak wyjechalibyście gdzieś za granicę, ważna obecność, uczestniczenie w kościele, dając się rozpoznać już po przyjeździe od razu, od razu jak najlepiej i przed pójściem spać, też to ważny wniosek, tak jak i też po wnioski były też obecność w Irlandii i rozumienie pełniejsze, żeby w czasie kwarantan, bo to już druga obecność w Irlandii jak byłem, właściwie trzecia w historii, ale druga w przeciągu tych 2 lat, potem po powrocie właśnie do Polski, obecność właśnie kwarantan w Polsce <laughs> i wnioski swoje też, większe, pełniejsze informacje.
Żeby właśnie w trakcie kwarantan nie spędzać w zamknięciu, tylko ujawniać się wśród ludzi, jak najwięcej ludzi, w kościołach też, <laughs> w kościele, nie dać się no, przejmować jakimiś manipulacjami czy demonizmami zaściankowymi, które stosowali, to idziemy już do przodu z tym. Chciałem do puenty, że w podróży gdzieś, gdy za granicą jesteście, najlepiej dać się rozpoznać całą noc nawet, chodząc gdzieś w kościele też, ale dając się rozpoznać właśnie gdzieś, jeśli chcielibyście podjąć się tego, dorośli i wiedząc, że bezpieczeństwo stanowiące, a nie tak hop siup po prostu, bo może bywać niebezpiecznie. To właśnie dać się rozpoznać Duchowi Bożemu, bo wtedy na drugi dzień na stacji PKS rozumieliśmy się wszyscy z ludźmi, się rozumiałem, no rozpoznałem przez Ducha Bożego, bo jeszcze byłem wcześniej co prawda na plaży, dałem się rozpoznać, jak rodzina, jak jedna wielka rodzina. Mega wow.